Cześć, witajcie kochani w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy w miarę ładną pogodę, aż sprawdzę, ile jest stopni. O, 12 stopni mi pokazuje. I ma dzisiaj dopiero padać o 17. Wow! <laughs> Powiem Wam, że ostatnio pokazywało mi pogodę, że ma być też ładne słońce i nie ma w ogóle padać, ale i tak w środku dnia się jakoś rozpadało. Padało tak wtedy, że się nie dało po prostu nigdzie wyjść dosłownie. To było tak, że było słońce, słonecznie, później padało, strasznie padało, a później znowu było w miarę ładnie i słonecznie, więc no tutaj w Anglii nigdy nie wiadomo, jak z tą pogodą. Dzisiaj też jest ładne słońce, ale już pokazuje, że o 17 będzie padał deszcz. No, więc trzeba być zawsze przygotowanym. Moi rodzice u mnie ostatnio byli, właśnie akurat jak był half term. No i zazwyczaj jest tak, że w half term nie ma pogody. Nie wiem, jak to się dzieje, że jak jest szkoła, czyli dzisiaj dopiero dzieci poszły do szkoły pierwszy dzień. No i dzisiaj jest ładne słońce i pogoda, ale jak był half term, to oczywiście musiało padać. No i przyjechali moi rodzice, siedzieliśmy głównie w domu. Wyszliśmy tam parę razy na spacer, ale no szczerze, w taką pogodę to nie jest przyjemnie wychodzić gdziekolwiek. Jeszcze to nie jest tylko zwykły deszczyk, tylko po prostu naprawdę lało, lało jak z cebra. Dodatkowo było jeszcze zimno, było bardzo zimno. No i my się jeszcze rozchorowaliśmy. Dzieci były chore, moi rodzice też byli chorzy. Ja też byłam chora, ale mnie akurat dopadło najmniej. Ja się najlepiej z nich wszystkich czułam. Moi rodzice wrócili wczoraj, nie, przedwczoraj, tak. No, w soboty na niedzielę w nocy wracali do Polski, no i wracali chorzy, <laughs> więc taki mieli urlop. No niestety tak czasami bywa. Wczoraj miałam taki dzień, gdzie miałam dużo do zrobienia, musiałam trochę posprzątać, trochę było do roboty. Przy dzieciach tak samo, na szczęście dzieci się już wykurowały w miarę. Mia ma jeszcze trochę kataru, ale to już minimalnie, więc jest coraz lepiej. A ja dzisiaj się umówiłam z koleżanką i idę na siłownię. Nagrywałam już Wam wcześniej vloga, jak jestem na siłowni, ale on się nie nagrał, nie wiem dlaczego, nie mogłam go w ogóle odtworzyć, więc dzisiaj mam nadzieję, że mi się to nagra. I idę z moją koleżanką na siłownię. To jest taka zwykła siłownia, tam nie ma jakiegoś szału, bo to jest w hotelu siłownia. Ona tam pracuje, ma karnet, więc może wziąć dodatkowo jedną osobę. No i dzisiaj się z nią umówiłam. Jako że Oliwia jest w szkole, Mia poszła z tatą, no to ja mogę iść w końcu zrobić coś dla siebie. Mogę iść na siłownię. Powiem Wam, że rzadko to robię, bo jednak macierzyństwo naprawdę pochłania bardzo dużą ilość czasu. No więc bardzo się cieszę, że dzisiaj wychodzę. Pomimo że nie mam jakiejś motywacji do tego, żeby iść, ale i tak się cieszę.
Ostatnim razem jak byłam na siłowni, to myślałam, że będę miała zakwasy, ale powiem Wam, że robiłam sobie tylko głównie cardio, bo ja zazwyczaj na siłowni lubię robić cardio. Tam pół godzinki, później jakieś ćwiczenia, których nie potrafiłam za bardzo wykonać, <laughs> bo ja to zawsze lubię na siłowni robić głównie cardio. Nie miałam jakichś bardzo dużych zakwasów. No i dzisiaj mam nadzieję, że trochę bardziej poćwiczę niż ostatnim razem. Zobaczymy jeszcze, czy mi się uda, czy mi się będzie chciało, bo rzeczywiście te zakwasy nie zachęcają do tego, ale trzeba się ruszać. Pamiętajcie, że ruch to zdrowie. Ja się już ubrałam, jestem już gotowa na siłownię. Nagram Wam pewnie jakieś przebitki z siłowni. No i zapraszam Was do oglądania.
Leci? Stoper?
A, stoper! Dzisiaj wytrzymam.
Wierzę w ciebie. Ja mam kurwa taki zakwas na rękę, że ja nie wytrzymam.
To dobrze, mam przewagę.
Stoper.
Nie mogę już. Dobra, wytrzymam minutę.
Minuta 30, dawaj.
Minutę.
Minuta 30.
Nie gadaj do mnie. O, minuta 20.
How you doing? Okay? Not too bad, mate. Ain't you right? Yeah, not too bad.
A czemu akurat 30?
Bo ja lubię takie pełne sumy.
Ja już wróciłam do domu i może zapalę światło. Będzie trochę lepiej widać. Jeszcze nic nie jadłam. Wróciłam już do domu. Oczywiście nie obyło się bez tego, że jak tylko wyszłam na siłownię, to zaczął padać deszcz. Na szczęście tylko kropił. No ale jak już wracałam, była bardzo ładna pogoda. Teraz jest bardzo ładna pogoda, ślicznie świeci słońce. W końcu już nie mogę się doczekać, kiedy będzie lato. Mieszkam nad morzem, a nie mogę korzystać z morza. W tamtym roku było lato totalnie nieudane. 2 lata temu też lata za bardzo nie było, więc mam nadzieję, że w tym roku lato będzie. No bo jak nie, to ja tego nie przeżyję. Pojadę do Polski chyba na wakacje, żeby jeszcze jakieś promienie słońca złapać. Mój pierwszy posiłek zaczynam około godziny 12. Teraz jest godzina 13, więc nie jest jeszcze tak źle. Czasami jem też o 13. No staram się właściwie wytrzymywać do tej 13. No, więc zrobię sobie szejka, a potem będę robić sałatkę. Wychodzi z tego vloga zdrowy vlog. Możecie słyszeć pralkę w tle, ale mam nadzieję, że mnie słychać. Robię koktajl, tu są truskawki i czereśnie. I jeszcze dodam sobie do tego banana i sobie to wszystko zblendujemy i wypijemy.
Trochę za dużo sobie tego szejka zrobiłam. Ale to nic. Wypijemy. Mam jeszcze taki mały blender, w którym mogę od razu zblendować sobie to, co chcę wypić i nie muszę tego przelewać do żadnego kubka czy szklanki. No ale nie lubię tego blendera ze względu na to, że no nie ma takiej siły jak ten, ten jest dużo lepszy i jest też przede wszystkim szklany. No a dla mnie to też się trochę liczy, bo nie lubię plastików, więc lubię robić wszystko w szklanych rzeczach, w szklanych dzbankach, miskach. Jakoś lepiej się z tym psychicznie czuję. Trochę hipokryzja, bo mam tutaj plastikowy kubek. Nie mam takiego szklanego, dużego kubka, gdzie się zmieści mi cały koktajl, no więc używam tego. Ale słomka już jest szklana. <laughs> Oczywiście jak to ja musiałam się wyciapać, nawet nie wiem kiedy. Mam świeżo nałożoną dzisiaj bluzę, w której poszłam na siłownię i dobrze, że się nie przebierałam, bo bym była znowu cała wyciapana w nowym, czystym ubraniu. Jeszcze Wam pokażę, ostatnio w Lidlu dorwałam takie to ciasto takie, nie wiem jak to się... Kataifi, czy jakoś tak to się nazywa? To ciasto takie do dubajskiej czekolady. Myślałam, żeby zrobić właśnie dubajską czekoladę, ale jeżeli chodziło o to ciasto, to było bardzo drogie, jak patrzyłam na internecie i stwierdziłam, że nie będę robiła, ale byłam w Lidlu, zobaczyłam 2 funty i stwierdziłam, biorę i zrobię tą dubajską czekoladę. No więc to sobie będzie tutaj leżało i nagram wkrótce TikToka o tym, jak robię dubajską czekoladę, więc wyczekujcie. O, tutaj jest ta pasta pistacjowa. Powiem Wam, że pasta pistacjowa też dość droga, ale udało mi się dorwać w cenie 5 funtów, więc nie ma jeszcze tragedii. Od razu wzięłam dwie. Ja się już przebrałam. Trochę się zimno zrobiło, bo pootwierałam w całym domu okna, żeby się wywietrzyło. No i jako, że mówiłam Wam, że sprzątam po wyjeździe rodziców, no to zabawki w pokoju dziecięcym są dosłownie wszędzie. I stwierdziłam, że zrobię rotację zabawek. Już robiłam kiedyś Oliwii rotację zabawek, ale średnio z tym wychodziło, bo ona zazwyczaj chciała te zabawki, które są schowane, bo ona doskonale pamięta, jakie zabawki ma. Ale stwierdziłam, że zrobię tą rotację i mogłabym zrobić to w sumie z nią, bo by mi powiedziała, co mogę schować, a co nie. Sama mam z tym problem. No ale stwierdziłam, że wykorzystam ten czas, kiedy nie ma dzieci i mogę to zrobić w spokoju. No i teraz tak, mój vlog bawi Bawi i uczy, więc jak jesteście mamami i mnie oglądacie, to możecie się pewnie czegoś ciekawego też dowiedzieć. Na tym mi w sumie też zależy, żeby Wam jakieś tutaj dobre rady dać. Rotacja zabawek jest po to, żeby właściwie było mniej sprzątania, bo ja tonę w zabawkach, mamy ich za dużo, dzieci ciągle jakieś zabawki nowe chcą, ja już im kupuję, ale nie kupuję im już tyle, co kupowałam wcześniej, bo po prostu dzieci nie potrzebują tyle zabawek, a i tak pobawią się zabawką 5 minut, a później ta zabawka leży. Kolejne to jest zwiększenie zaangażowania. I dziecko, gdy ma ograniczoną ilość zabawek, to bardziej się angażuje w zabawę tymi zabawkami, które ma. Podobno. To już powiedziałam w sumie wcześniej, ale zamiast nadmiaru bodźców, dziecko lepiej wykorzystuje to, co ma, czyli mniej bodźców zewnętrznych. No i dziecko bawi się tymi zabawkami, które ma. No i lepsza organizacja i co tydzień czy dwa można te zabawki im wymieniać regularnie. Mi się w sumie nie chce wymieniać co tydzień czy dwa, robię to trochę rzadziej, ale myślę, że jest to dobry sposób na pomoc też dzieciom w sprzątaniu tych zabawek, bo nie wiem, czy wy tak macie, ale moje dzieci za bardzo nie chcą sprzątać, więc ja to wszystko muszę później sprzątać za nich i właśnie teraz mam pełny pokój zabawek, który muszę najpierw posprzątać, a później zrobię tą rotację zabawek. Im mniej zabawek, mniej sprzątania. To jest dla mnie najważniejsza chyba zasada z tego wszystkiego. No i zabieram się za działanie. Na ten moment pokój wygląda tak. No nie jest najgorzej. Nie ma jakiegoś bardzo dużego bałaganu, chociaż tutaj za kanapą zawsze się coś schowa, ale te pudełka wszystkie muszę przeglądnąć i wszystkie muszę posegregować, żeby wszystko było na swoim miejscu, bo w tych pudełkach to jest naprawdę Armagedon. Może się komuś to przyda i nie wiem, gdzie jest głośnik aktualnie, ale pewnie go znajdę przy sprzątaniu. Moja mama kupiła moim dzieciom taki głośnik. Na ten głośnik się stawia taką figurkę albo jakąś inną, bo mam tutaj ich naprawdę, naprawdę mnóstwo. No i ten głośnik czyta bajki. No i to są takie disneyowskie bajki. Jak Oliwia idzie spać, to sobie właśnie włącza, którą bajkę chce i przed spaniem sobie ją słucha. Fajna sprawa, bo nie trzeba dzieciom czytać, pomimo że ja i tak dzieciom czytam. To jest też fajna zabawa dla dziecka, więc myślę, że lepsze to niż oglądanie ciągle telewizora. A dzieci się tym bawią, widzę to po mojej Oliwii. Mia jeszcze trochę za mała, ale też lubi sobie czasami posłuchać.
No i jeszcze do tego słuchania, do tego głośnika, którego nie znalazłam jeszcze, mamy takie książeczki i dziecko może sobie nie dość, że słuchać, to jeszcze może sobie przeglądać obrazki, ale też może nauczyć się czytać. Jak czytam którąś książkę Oliwii, to Oliwia przeważnie wszystko zna na pamięć i ja wcale nie muszę jej tego czytać, ona może czytać mnie. <laughs> Więc tak to wygląda, bo dzieci szybko zapamiętują, więc ona wszystko totalnie zna na pamięć. Fajnie się to czyta z dzieckiem, bo ja jej coś czytam, a ona sobie później dopowiada, więc też fajna zabawa. Trochę się zgrzałam, ale ja już posprzątałam. Znalazłam ten głośnik. Ten głośnik wygląda tak. No i tutaj się wkłada tą figurkę. On jest na ładowanie, więc trzeba go co jakiś czas ładować. O, włączę Wam, jak on działa.
Królewna Śnieżka. Otoczonym wielkim lasem mieszkała Królewna Śnieżka.
Ja tu już posprzątałam. Pokażę Wam, jak wygląda teraz ta szafka posprzątana. No i tu mamy książki. Tutaj są wszystkie te książki z tej kolekcji od tego głośnika, więc jest ich naprawdę sporo. Tutaj mamy kolekcję Kicia Kocia. Moje dzieci uwielbiają Kicie Kocie, a zwłaszcza Oliwia, więc nie może jej też zabraknąć. No i jeszcze tutaj mamy takie małe książeczki. One są bodajże z kalendarza, który był kiedyś w Lidlu, kalendarza adwentowego. Fajnie się sprawdzają dla Mii. No i fajne są tutaj też te książeczki. Resztę książeczek schowałam, bo nie jest nam potrzebne tak dużo ich mieć. Tutaj mamy jakieś malowanki, liczydła. Tutaj mam koniki i lalki Barbie. W kolejnej mamy jakieś instrumenty, telefony, aparat, coś takiego. Klocki, tutaj lalki, Baby Born i te sprawy. Tutaj mamy taki miszmasz, tutaj są skaje, nie skaje, psi patrole. Wszystko co jest. Tutaj są jakieś kosmetyki, zabawa w sklep. No i tutaj są zabawki dla Mi, którymi się już coraz mniej bawi, bo to są jeszcze takie zabawki dla maluszków, więc jeszcze troszeczkę się nimi bawi, ale już mało.
Jest godzina 17 za 15, no więc zajęło mi to trochę, chyba z 2 godziny mi to zajęło, ale już mam taki spokój psychiczny, że już to zrobiłam. Trochę zgłodniałam, więc będę zaraz jeść zupę, ale będę robiła jeszcze sałatkę, bo kupiłam sobie produkty na sałatkę. No i leżą, i leżą, i czekają, aż je zjem. Pomidory już się zaczęły psuć, więc muszę zrobić tą sałatkę. Ja zazwyczaj jak piję szejka, później jem właśnie sałatkę, miałam dzisiaj robić też chleb, ale już się nie wyrobię. Jutro będę kontynuować robienie porządku w dalszym ciągu, bo jeszcze mi trochę zostało. Muszę poukładać pranie na górze, a nie lubię tego robić. Ja mogę pranie wyprać, mogę je później powiesić albo wysuszyć, ale nienawidzę go układać. Powiedzcie, czy wy też tak macie. Oczywiście nie mam łyżek, wszystko jest w myciu. Tu są ogórki, pomidory i sałata. I taką sałatkę ja praktycznie codziennie jem. Do tego dodaję jeszcze takie płatki drożdżowe. One są o smaku sera, więc super dodają smaku tej sałatce. Ja bardzo lubię z tymi płatkami to jeść. Do tej sałatki jeszcze sobie jutro upiekę chlebek i będę sobie to jadła z chlebkiem. Dodam sobie jeszcze trochę oliwy. Do tego sobie dodam jeszcze nasiona chia. Niedużo. Do tej sałatki dodaję sobie jeszcze awokado, ale dodam je sobie dopiero jak będę jeść tą sałatkę, bo nie chcę, żeby mi ściemniało. A nie lubię za bardzo, jak jest pokropione cytryną. Jak możecie zobaczyć, tutaj się suszy koc. Moja mama zawsze mówi, jak tak wiszą koce albo jakaś pościel, bo ja zazwyczaj suszę właśnie tak pościel na drzwiach. Teraz mam suszarkę, to nie muszę, ale koce wolę jednak suszyć tak. No i zamiast wykładać sobie na suszarkę, jak normalny człowiek, to ja zawsze suszę sobie na drzwiach i moja mama mówi, że jak u cyganów w domu. <laughs> Bo wszystko się aktualnie pierze. Tam leżą też jakieś poduszki. Ja sobie teraz już odpocznę. Żegnam się już z wami dzisiaj i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!